Wyrwij mnie Pan ze wszystkiego złego i zachowa dla Królestwa swego Niebieskiego. Jemu niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. To był drugi list apostoła Pawła do Tymoteusza, czwarty rozdział, osiemnasty werset. Werset takiej części, którą my często pomijamy, no bo nawet w Biblii Warszawskiej tak trochę mało atrakcyjnie się nazywa. Sprawy osobiste, dodatkowe polecenia, polecenia i zakończenie. No, powiedzmy sobie, że to nie są takie wersety, które w związku z tym często naszą uwagę zwracają. Natomiast myślę, że są bardzo ciekawe i tak naprawdę niosą głęboką, głębokie przesłanie nadziei. To znaczy one jakby pokazują, że istnieje w naszym życiu mrok, bo istnieje, jak patrzymy na te, na te właśnie sprawy osobiste, dodatkowe polecenia apostoła Pawła, to widzimy, że tego mroku jest bardzo dużo w jego życiu. Ale jednak Jezus przezwycięża każdy mrok. I właśnie myślę, że w jakimś sensie ten osiemnasty werset zwieńcza tą drugą stronę. To znaczy, patrząc na te wszystkie smutne okoliczności jego życia, że, że Demas go opuścił, umiłowawszy świat doczesny, że musi wszystkich swoich najlepszych przyjaciół odsyłać, bo w tak wielu różnych zborach dzieje się tak wiele smutnych rzeczy. Tylko Łukasz jest z nim, no to jest akurat pocieszające, ale patrząc na perspektywę tego, że jest w więzieniu, no to tak powiedzmy sobie, no to, to jest pocieszające, ale to jest ciągle pocieszenie w smutku i, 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 i w mroku, i w ciemności. Nie ma płaszcza, tak? To jest, popatrzcie, to jest taka prosta rzecz. No wszyscy lubimy chyba mieć ciepło, jak śpimy. Tak? Podejrzewam, że jakbym was zapytał, czy cenicie swoją kołdrę w, w, w ciemną, yy, zimną noc, no to powiecie, no oczywiście, że tak. No a on płaszcz zostawił w Troadzie u Karposa. Yy, Nie ma też za bardzo co czytać. Oczywiście wiele pamięta nam na pewno, ma w pamięci wiele fragmentów pisma. No ale księgi, zwłaszcza pergaminy, zostały. Aleksander Kotlarz wyrządził mu wiele złego. Nie wiemy do końca czemu, czym tam Paweł sobie zasłużył bądź nie zasłużył, ale generalnie myślę, że takich Aleksandrów Kotlarzy kilku by się znalazło i współcześnie. I to jest człowiek niebezpieczny, bo i Tymoteusz się ma jego strzec. Był sam w szesnastym wersecie. W pierwszej obronie mojej nikogo nie przy mnie nie było. W siedemnastym wersecie dopiero się pojawia ten wątek nadziei, ale Pan stał przy mnie i dodał mi sił. I myślę sobie, że to jest czymś, Smutnym, a jednocześnie pocieszającym. Znaczy smutne jest to, że był sam, ale nie był sam. No, tak naprawdę nie był sam i to jest pocieszające. Druga taka pocieszająca rzecz w tym siedemnastym wersecie, aby przeze mnie dopełnione było zwiastowanie Ewangelii. Jakby apostoł Paweł nigdy nie rezygnuje z swojego powołania. Cały czas wie, kim jest i po co jest. I aby je słyszeli wszyscy poganie i zostałem wyrwany z paszczy lwiej. Do końca nie wiadomo, czym ta paszcza lwia tu jest, ale myślę, że to było naprawdę trudne doświadczenie. I inaczej by tego tak nie nazywał. I właśnie osiemnasty werset jest takim wyznaniem, można powiedzieć, głębokiego przekonania apostoła Pawła, które się opiera na jego całym życiu, można powiedzieć, na jego teologii Chrystusa, ale też na doświadczeniu Chrystusa, gdzie on mówi, wyrwie mnie Pan. Tutaj nie ma żadnego światłocienia, tu nie ma jakiegoś takiego miejsca, że no być może, jakby jak zechce. No oczywiście to wyrwie mnie Pan nie oznacza, że na pewno przeżyje, bo on jakby wie, że może nie przeżyć, ale jakby wyrwie mnie Pan w tym sensie, że to Pan będzie mieć ostatnie słowo, to Pan będzie tym, który zwycięży nad złem, które mnie osacza, które mnie ogarnia, to On to da mi nadziei, to On to da mi pokoju, to On doda mi sił, to On mnie przeprowadzi, niezależnie od tego, co by było do przeprowadzenia. Jemu niech będzie chwała na wieki wieków. Także yy,
Excuse me, madam. Confirm in the morning about your breakfast. You like boiled eggs, Spanish?
życzę nam wszystkim właśnie tego. Życzę nam wszystkim właśnie tego, żebyśmy yy, pamiętali, że nadzieja w Chrystusie przekracza, przezwycięża wszelki mrok.
What do you want to take?
Panie, dziękujemy Ci za to, że w Tobie jest nadzieja. Zachowuj nas i nie daj nam się nigdy poddać. Z Bogiem i do zobaczenia.